Gdzie ci mężczyźni?
Mam nadzieję, że nie wyrwą tych rur. Doping! Doping! Jest! I do finału jeszcze raz zmieniamy strony. Przypominamy, do dwóch wygranych. Do dwóch wygranych. Tu można używać wszystkiego. Dźwignia, masa ciała, przyciąganie ziemskie, co się da, byle wygrać. Do dwóch wygranych w każdej turze. Całą masą jadą. Jest! I mamy pierwszego zwycięzcę. Nie podnosimy łokcia z tej plakietki, sędzia tam wszystkiego pilnuje. Doping! Raz, zmiana stron. A drużyna dobrze wiedziała, kogo wybrać, nie? Tylko krety ucierpią i się chatki zawalą. Uwaga! Głośny doping! Jak i madło, uścisk jak i madło. Podniósł łokieć. Tak? Czyli walka. Czy powtórka? Powtórka, sędzia decyduje.
Uśmiech, uśmiech!
Kibice też mogą dopingować swoich zawodników. Nie było falstartu? No bo krótko było. Tu się liczą włókna mięśniowe, nie masa. Już było? Ja poproszę trochę dłużej, bo kibice chcą poszaleć. Uwaga! Jest! Trzemeszno przechodzi do finału. I mamy Trzemeszno.
To było wszystko, na co było mnie stać.
Tu módlmy się o to, aby stół wytrzymał. Potężny bój będzie. Wędrzyn. Idzie w ruch. Doping! Jest! Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dawaj, Krystian!
Ostre zaparcie.
Zaprzyj się! Zaprzyj się porządnie.
Wyrwie ze stołem.
Po to są te nogi, żeby się zaprzeć. Dźwignia, dźwignia, łyżka, łyżka! Tak, i zmiana łyżka! Łyżka i do góry! Będzie łyżka! Jest, sędzia zadecydował, brawo! Wielkie brawa! Żubrów przechodzi dalej. Żubrów. Uwaga, dziewczyny piszczą. Rzeźno i Wielowieś. Nikt nie chce odpuścić. Doping! Jest! Wielowieś? Wielowieś punkt. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Mocne zaparcie o nogi stołu. Jest brawa! I Wielowieś wchodzi do finału. Są w pierwszej piątce.
Zawrzyj się! Mocno!
Doping, doping drużyn!
Mocno, Krystian, mocno!
Jest pierwszy punkt dla Wędrzyna.
Mocno, Krystian, mocno! Duś! Duś! Dobrze!
Jest i Wędrzyn przechodzi dalej, czyli o wyższe wartości punktowe. Zdanie nagród. I tak trzeba to traktować. Drogomin i Rychlik. Zmiana stołu. Czy panie masażystki pracują? Tak, tak, proszę, proszę, bo to trzeba rozgrzać wszystko. Potem jeszcze przez tydzień karmienie obowiązuje, bo ten zawodnik nie będzie mógł sam się najeść. Drogomin przechodzi dalej.
Ja myślałem, że to jakiś gościu na potentu. Ale nie. To już jest rozjebane.
Drugi raz? Zmiana, musi dwie walki być. Jeszcze raz.
Jak jeszcze raz?
Po dwie walki są, po dwie walki. Do dwóch wygranych.
Dawid! Dawid! Pomyśl jedno! Jasiu! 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 Jasiu!
Jest! Trzemeszno przechodzi dalej. Wielkie brawa. Trzemeszno przechodzi dalej. Przypominamy, tu walczy się o piąte miejsce w drugiej grupie. Piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte. Natomiast finaliści grają od 1 do 4. Wędrzyn z Drogominem, ale Wędrzyn jest. Na razie Wędrzyn dobrze masuje.
Asia dobrze masuje. Krystian, zaprzyj się, zaprzyj się tego.
Jedną, drugą.
Wędrzyn. Mocno, Krystian, mocno! Mocno, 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 mocno!
Ostre spięcie jest. Wędrzyn przechodzi dalej, będą grać o miejsce piąte. No i teraz mamy jak z filmu Titanic. Jest Titanic, jest góra lodowa. Kto wygra?
Dawaj! Dawaj!
Jak grzecznie zapytał, czy już można.
Brawo!
Walczymy, walczymy, walczymy. Wielkie brawa, już wiemy, kto będzie walczyć w finale. Do finału przeszło. I tu walczymy o piąte miejsce.
Napnij, napnij! Mocno, Krystian!
Walka o piąte miejsce.
Mocno, mocno, mocno! Mocno! Mocno, Krystian, mocno!
Coś z łokciem. Nie wnikamy, jest sędzia przy stole.
Krystian! Masażystka woła. Krystian!
Proszę panami, łokieć musi na miejscu zostać.
Mocno!
A stal kipi.
Mocno! Mocno!
I łódeczka. Nie jednak. Pierwsza walka za nami. Teraz druga. Teraz drugie podejście.
Mocno, Krystian! Ładnie!
Tak, i teraz siostro tlen.
Patrz, patrz na małego.
Chwilę oddechu, ale obaj panowie są zmęczeni. Jadą na tym samym wózku. Na pewno po walce zaraz usiądą do stołu i wypiją wspólne piwo. Uwaga! I drugie podejście. Czy będzie remis i dogrywka? Doping! Jednak Wędrzyn na piątym miejscu. Wielkie brawa. Dopisujemy.
Jest. Żubrów ma jeden. Bój wygrany. Jest Żubrów na trzecim. Wpisujemy. Żubrów na trzecim. Drogomil i Trzebów. Jest. Trzebów walczy o 3 punkty dla swojej drużyny. Jest. I Trzebów wywalczył, ale jeszcze raz podejdzie, damy odpocząć. Jeszcze nie. Drogomin zajmuje miejsce dziewiąte. No, pomarańczowi. Siła ducha. I Trzebów walczy na zanim. A przetrzyma juniorem. Jest jednak Trzebów. Jeszcze jedno podejście. Jednak różnica mas. Sędzia ustawia paluchy. Jest, mamy zwycięzcę! Wielkie brawa, podziękowali sobie. Już wiem, na miejscu pierwszym jest.